Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś przy pysznej kawie z palarni kawy Agifa będę rozmawiał z etatowym członkiem zarządu powiatu tarnowskiego, panem Tomaszem Stelmachem. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Tradycją naszych rozmów jest zawsze to, że pytam o nabór do szkół w powiecie tarnowskim. Nie inaczej będzie teraz. No właśnie, jak ten nabór przebiega, kiedy się kończy i jakie są takie wstępne wyniki.
Wstępne wyniki są zadowalające. 734 uczniów wybrało naszą szkołę jako placówkę, gdzie chce się kształcić. Jest to bardzo dobry nabór. Czekamy na większą ilość. Myślę, że ten nabór i czerwcowy, i uzupełniający wrześniowy dadzą nam satysfakcję i myślę, że pierwsze klasy w dużej, dużej liczbie zostaną zapełnione.
Sam nabór nie byłby tak dobry, gdyby nie liczne inwestycje samorządu powiatowego, który mocno inwestuje w swoje placówki. Taką inwestycją, która jest w fazie finalnej, niebawem będzie otwarcie, jest boisko przy szkole w Zakliczynie. Proszę powiedzieć kilka słów na temat tej inwestycji.
Jest to montaż finansowy. Cieszymy się, że udało się to boisko wybudować. W przyszłym tygodniu na zakończenie powiatowego roku szkolnego planujemy właśnie otwarcie tego obiektu. Można tam trenować piłkę ręczną, siatkową, koszykówkę i tenis. I w montażu finansowym za 597 tysięcy ten obiekt zostanie młodzieży z Zakliczyna i mieszkańcom gminy Zakliczyn udostępniony, gdyż jednym z beneficjentów, jednym z donatorów była też gmina Zakliczyn. 131 tysięcy to wkład gminy, 186 tysięcy powiat tarnowski i 278 tysięcy to wkład Ministerstwa Sportu, Rządu Dobrej Zmiany. Dziękujemy parlamentarzystom za poparcie naszego wniosku i ten obiekt dla młodzieży i dla społeczeństwa gminy Zakliczyn udostępniamy w przyszłym tygodniu.
Proszę powiedzieć nam kilka słów na temat Polskiego Ładu. Za nami rozstrzygnięcie drugiej edycji i kolejne miliony złotych dla powiatu tarnowskiego. Już tam ochłonęli się w starostwie po tej świetnej dla Was decyzji. No i przypomnijmy naszym mieszkańcom, co i naszym widzom, co za te pieniądze będziecie robić.
No tak, ochłonęliśmy. Teraz jest faza już rozpisywania przetargów i warunków zamówienia, które muszą kontrahenci spełnić, by te nasze obiekty zbudować. Mamy trzy obiekty.
Trzy obiekty za łączną kwotę ponad 18 milionów złotych. Patrząc od północy, zaczynamy od gminy Żabno. Tam będziemy przebudowywać budynek na potrzeby Powiatowej Stacji Pogotowia Ratunkowego filii, która tam się mieści w tym mieście, i Powiatowej Poradni Pedagogiczno-Psychologicznej. To będzie za 5 milionów złotych. Schodząc niżej mamy gminę Wierzchosławice, Dłubniaki. Tam działa prężnie znany już w całej Polsce Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy. I tam będziemy budować zakład aktywności zawodowej dla 36 osób z niepełnosprawnościami na 600 metrach kwadratowych. Powstanie 3 pracownie za ponad 8 milionów złotych, które planujemy otworzyć we wrześniu 2023 roku i uruchomić. Trzecią inwestycją w ramach drugiej edycji Polskiego Ładu, którą będziemy robić schodząc na południe, schodzimy do gminy Zakliczyn. Tam mamy drogę powiatową 1410K, Zakliczyn, Wola Stróska, Filipowice. I tam za 4,5 miliona 3 km drogi zostanie kompletnie zmodernizowana, zrewitalizowana i bezpieczeństwo i pieszych, i kierowców, i komfort korzystania z tej drogi wydatnie się poprawi.
Kolejnym takim tematem istotnym pod kątem inwestycyjnym no jest już otwarcie mostu przez pana premiera. Miejmy nadzieję, że nic nieoczekiwanego nie wypadnie w ostatniej chwili, no bo już jutro w sobotę pan premier przyjedzie do gminy Wierzchosławice, do Ostrowa. Nie wiem, będzie przycięcie wstęgi, nie wiem, butelka szampana poleci o beton, o ten asfalt. Jakie są te zamierzenia? No i właśnie, czy już pan kilka razy skorzystał z tego mostu, jak wrażenia po tych kursach?
Ja jestem radnym z gminy Tarnów, nie korzystam z tego mostu w Ostrowie, ale z wrażeń tych, którzy korzystali, są na pewno pozytywne. Most jest pięknie wyremontowany, wygląda jak nowy. No myślę, że podziękujemy.
Bo jest nowy, no umówmy się, nie? Tam zostało tylko to, co w wodzie, reszta zostało jakby wybudowana na nowo. Ale oficjalnie wiem, żeby nie zabrali nam pieniędzy, to był remont.
Wyremontowany most w Ostrowie zostanie oficjalnie otwarty, być może z udziałem czynników najwyższych w państwie. Korzystamy z tego, że część rządu Prawa i Sprawiedliwości i Zjednoczonej Prawicy będzie w Małopolsce w sobotę 18 czerwca i być może ktoś właśnie z rządu będzie uczestniczył w otwarciu symbolicznym, bo ruch jest, jak już pan wie i mieszkańcy wiedzą, dawno już puszczony, więc takie symboliczne być może spotkanie na tym moście się odbędzie. Oczywiście nie będziemy przeszkadzać w ruchu kołowym. Myślę, że ta inwestycja przechodzi do historii, chlubnej historii, bo udało nam się mimo dużych przeciwności w ciągu 2,5 roku sprężyć i ten most, tak jak pan mówi, prawie na nowo postawić. I jest to dla mieszkańców po prostu inwestycja potrzebna i dlatego widzieliśmy, że to jest jeden z priorytetów i dlatego udało nam się go zrealizować.
Kolejnym tematem istotnym z punktu widzenia mieszkańców, przede wszystkim pasażerów, jest przeniesienie Wydziału Komunikacji z budynku przy ulicy Narutowicza na ulicę Ostrowskich. Tam był swego czasu problem, chyba jak dobrze pamiętam, z przetargiem na meble i właśnie kiedy finalnie ruszy na Ostrowskich w tej lokalizacji Wydział Komunikacji?
Myślimy już o przeprowadzce w miesiącu lipcu, a na pewno wydział ruszy prawdopodobnie, znaczy na pewno w sierpniu po przenosinach, bo nie możemy po prostu przerwać procesu rejestracji samochodów i będzie on przez chwilę odbywał się w dwóch miejscach, i na Narutowicza, i na Ostrowskich, także żeby płynność była zachowana i mieszkańcy nie mieli żadnego dyskomfortu. Tak, kończymy. Dzisiaj jest odbiór inwestorski przewodniczej komisji, która odbiera ten budynek o godzinie 13 za kwotę 6 236 000 z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych udało nam się ten budynek zaadoptować, przebudować i wyposażyć. Meble już są montowane. Tak jak pan redaktor wspomniał, po perturbacjach przetargowych udało nam się z tego wybrnąć. Jest podłączany system CEPiK, system kolejkowy, jest to XXI wiek, obsługa, standard obsługi petenta jest na wysokim poziomie, nie będzie żadnych kolejek, zamykamy historię z kolejkami do okienka.
Ja pamiętam, że było to koczowanie przed starostwem, żeby zająć sobie numer.
Tak, to się już nie powtórzy, żadnych kolejek nie będzie, można będzie z domowego zacisza via internet sobie miejsce zarezerwować na godzinę dogodną dla petenta, dla obywatela i każdy swoją sprawę w dogodnym dla siebie terminie załatwi.
Ten brak kolejek i te udogodnienia internetowe to są jedyne zalety tej nowej lokalizacji?
Jest dużo lepsza dostępność komunikacyjna, jest tam południowa obwodnica Tarnowa. Myślę, że mieszkańcy południowej, zwłaszcza części powiatu tarnowskiego, będą sobie chwalić tą lokalizację. Po prostu będą mieli bliżej, nie będą musieli się wbijać w centrum miasta Tarnowa i na pewno z tego będą zadowoleni. Jeśli już jesteśmy przy tych środkach rządowych, o których wspominałem, to czekamy z utęsknieniem jako powiat tarnowski, jako samorząd, na rozdanie pieniędzy tak zwanych PGR-owskich. To jest jeden z modułów drugiego ładu.
Na koniec czerwca mają być, więc do tygodnia.
Tak, mają być podzielone te pieniądze i za 3 miliony ponad chcemy zbudować dla naszej młodzieży z kolei 3 boiska, 2 ze sztuczną nawierzchnią w Tuchowie, w Centrum Kształcenia Ustawicznego i Zawodowego oraz w Ciężkowicach, w Szkole imienia Paderewskiego oraz pełnowymiarowe piłkarskie w Wojniczu trawiaste. Tam chcemy otworzyć klasy sportowe, piłkarskie i stanowić realną konkurencję dla szkoły sportowej Naszujskiego w Tarnowie. Zobaczymy, która szkoła będzie lepsza.
Padła nazwa, nazwisko Paderewskiego, Centrum Kąśnej Dolnej. No i przed nami wakacje, więc będziemy mieć więcej też czasu na to, żeby zaspokoić swoje gusta muzyczne. Proszę powiedzieć, co w najbliższym czasie ciekawego w Kąśnej Dolnej u Będzie grane.
Tak, nasza flagowa jednostka kultury, współprowadzona przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ma bogatą ofertę koncertową. 25 czerwca za tydzień będzie Paderewski Jazz Inspiracje. Dorota Miśkiewicz, bardzo znana wokalistka jazzowa, będzie miała swój recital. 15 lipca kontynuujemy te wątki jazzowe. Paweł Tomaszewski Trio wraz z wokalistami Martą Król i Wojciechem Myrczkiem będą kontynuować klasykę polskiego jazzu. A 26 i 28 sierpień już to kolejna edycja Festiwalu Muzyki Kameralnej Brawo Maestro. Tam będą trzy duże wydarzenia. Pozwolę sobie zerknąć, żeby nie przykręcić znamienitych nazwisk. 26 sierpnia recital Małgorzaty Walewskiej. 27 kantata sceniczna Carmina Burana. Świetna, romantyczna stylizacja muzyki średniowiecznej. To jest dla melomanów duża gratka. Artyści Opery Śląskiej w Bytomiu będą to prezentować, a później maraton muzyczny muzyki filmowej. Ciekawym koncertem już w październiku w sesji jesiennej naszego sezonu artystycznego będzie koncert The Best of Sinatra. Wszystkie evergreeny tego znanego artysty będą odtworzone przez Daniela Bereza, Wojciecha Myrczka i Chopin University Big Band. Zapraszamy Państwa na to wszystko. A 6 i 11 listopada na zakończenie to sezonu artystycznego to Festiwal Viva Polonia i tam będą trzy wydarzenia. Zaczarowany świat z opery Bogusława Kaczyńskiego, Pojedynek wieszczów, czyli lekcje patriotyczne dla młodzieży przez tydzień będziemy prezentować w formie spektaklu teatralnego i lata 20., lata 30. występ artystów krakowskich Beata Rybotycka, Jacek Wójcicki i Orkiestra Arte Symfonico na zakończenie właśnie sezonu artystycznego. Zachęcamy do odwiedzania Kąśnej i naszego Centrum Paderewskiego po rewitalizacji. Pięknie odnowiony Dom Pracy Twórczej, można zamówić nocleg i spędzić piękny weekend, korzystając z oferty artystycznej, również tam wypocząć nad pięknym jeziorem i z zrewitalizowanymi alejkami w parku. Mamy ponad 3-hektarowy park, można zwiedzać w pobliżu rosnące w oczach uzdrowisko Ciężkowice. Cieszymy się, że mamy takie fajne sąsiedztwo, być może kiedyś Ciężkowice Zdrój jako taka perła południa powiatu tarnowskiego na naszych oczach powstaje.
Tak, o inwestycjach już było, o edukacji już było, o muzyce już było i zatem wracam do mojego starego, zapomnianego cyklu dotyczącego książek. Co pan ostatnio ciekawego czytał?
Ja zaczytuję się obecnie w ostatnich latach w polskiej współczesnej beletrystyce i polecam książki Remigiusza Mroza, a szczególnie tych, którzy interesują się polityką, zainteresowałbym tą trylogią słynną Większość absolutna, Władza, Większość bezwzględna, władza absolutna i wotum nieufności. Świetna literatura, prawa do ekranizacji już są sprzedane. Czekam z niecierpliwością, myślę, że jak czytelnicy Mroza na ekranizację. A panu redaktorowi polecam jako pasjonatowi piłki nożnej Grzegorza Kalinowskiego, Gra w oczko. Świetna historia współczesna wokół piłki nożnej, dziennikarstwo sportowe, różne wątki, również kryminalno-miłosne, ciekawa lektura. Na wakacje polecam wszystkim czytelnikom polskiej beletrystyki. Mnie się podobało i panu też polecam.
To ta propozycja będzie u mnie druga w kolejce, bo pierwszym będzie kwartalnik kanału sportowego, gdzie będzie 300 stron do przeczytania. Niektóre wywiady i materiały będą to takie czytadła po 10 stron, więc póki co najpierw muszę przez to przebrnąć, a później zabiorę się, bo też jestem jakby fanem książek, które stanowią taki kanon jak literatura faktu i sobie właśnie bardzo lubię. Nawet można powiedzieć, różnie to oceniać, czy Tomasza Lisa, pewne te rzeczy, książki z jego przeszłości, czy Rafała Ziemkiewicza, więc bardzo lubię właśnie tą literaturę faktu. Dobra, koniec o mnie, bo ja tu nie jestem najważniejszy. Najważniejszą osobą w tym odcinku był nasz gość, pan Tomasz Stelmach, etatowy członek zarządu powiatu tarnowskiego, z którym popijaliśmy pyszną kawę z palarni Agifa. Bardzo serdecznie panu dziękuję za rozmowę. No i zapraszam już niebawem, no bo będą na pewno przed startem nowego roku szkolnego będą nowe informacje i kolejne dobre dotyczące oświaty w powiecie tarnowskim.
Myślę, że tak będzie na pewno. Skorzystam z zaproszenia.
Zapraszam. A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.